Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. I dziś mamy wznowę zdrapki szybkie pięćdziesiąt, zdrapka za dwa złote w takich kolorach zielono-niebieskich. Tak się prezentuje. Mamy bonus, gdzie szukamy kwoty pięćdziesiąt złotych albo trzech takich samych właśnie kwot po tej drugiej stronie. Tabela wygranych. I tak się przedstawia. No i co? Możemy wygrać albo dwa, cztery, albo później już pięćdziesiąt, stówka. Ja zakupiłam piętnaście sztuk, szybkich pięćdziesiąt, czyli tutaj trzydzieści złotych i do tego jeszcze w bonusie Paradiso za dyszkę, także cztery dyszki razem. Zdrapki mam tam, pani mi podawała różne, także nie będę układać. Numer dwadzieścia siedem na początek. I tu bonus, żeby nie zapomnieć. Mamy worek i trzy takie same kwoty. To jest dwa razy dwa. O, jest dwa złote. Na początek X i X. Żeby to nie była ostatnia wygrana. Dobra, numer pięćdziesiąt siedem teraz. Też jest worek. Tu jest pięćdziesiąt, pięćset cztery, dwa złote, sto złote, cztery, tutaj pięćdziesiąt tysięcy, stówka i pięćset złotych. Tu już nie ma nic. J B. Następna to numer pięćdziesiąt pięć. Tutaj diament pięćset sto cztery, dwa, pięćset sto, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy i pięćdziesiąt złotych. Nie ma w tej nic. Gdzieś podziałam tego drugiego zdrapaka. Dobra, numer czterdzieści pięć. Tutaj w bonusie sztabka. pięćdziesiąt tysięcy, cztery złote, pięćset złotych. Drugi raz pięćdziesiąt tysięcy, dwa razy dwa złote, pięćdziesiąt, pięćset i sto złotych. Także nie ma.
Numer czterdzieści dwa. Sztabka sto, sto i cztery, pięćdziesiąt dwa, pięćset, pięćset, pięćdziesiąt tysięcy i dwa złote, czyli nie ma nic. Numer trzydzieści osiem. Jest worek, dwa złote pięćdziesiąt, pięćset, cztery, cztery, pięćset, dwa, pięćdziesiąt tysięcy i pięćdziesiąt złotych. Nie ma. Dobrze, następna numer trzydzieści pięć. Jest sztabka. To jest cztery złote, pięćset, pięćdziesiąt tysięcy, dwa razy, pięćdziesiąt złotych, dwa złote, sto, pięćset po raz drugi i cztery po raz drugi. Nie ma. Kolejna numer trzydzieści cztery. W bonusie diament. Tu jest dwa złote, pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt złotych, cztery, dwa. O, i jest dwa złote, bo tutaj trzeci raz dwójeczka, powinno być X. Tak jest. Na razie same zwroty. Numer pięćdziesiąt jeden. Jest worek. Tutaj cztery, sto złotych, dwa złote, pięćset, pięćset, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt złotych, sto złotych i, i pięćdziesiąt, czyli tutaj po dwa razy nie ma nic. J i N. Następna numer czternaście. W bonusie worek. Jest dwa razy dwa złote, dwa razy cztery złote, dwa razy pięćdziesiąt złotych, no i dwa razy sto i nie ma nic. <clears throat> Ok, jeszcze mi zostały tutaj pięć zdrapek, chyba tak. Numer jedenaście. Kolejny worek. Szkoda, że te worki puste.
No i co? Po dwa razy pięćset tutaj i tutaj też nie ma. Kolejna to numer piąty. I tu jest sztabka. dwa, cztery, pięćset, pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, cztery złote, sto, sto i dwa złote. I znowu nic. No, szaleństwo wygranych. Dobra, kolejna, numer dziewiętnasty. Worek. dwa złote, pięćset złotych, cztery, pięćdziesiąt tysięcy, sto, dwa, pięćset złotych, sto i pięćdziesiąt tysięcy. Wszystko po dwa razy. Numer dwadzieścia dwa. Może trzeba było wziąć za koleją dwa złote, sto, cztery, by była większa szansa może. Dwójka, cztery, sto złotych, pięćdziesiąt i pięćdziesiąt i znowu wszystko po dwa razy. Nie ma. Ok, i ostatnia, numer dwadzieścia dziewięć. A bonus najpierw jest sztabka, pięćset złotych, sto, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy, cztery złote, pięćdziesiąt złotych, cztery, pięćset i sto. Czyli znowu po dwa razy. Dobra. Na moje piętnaście sztuk zakupione. Wygrały dwie, dając cztery złote. Także zobaczmy Paradiso z numerem mam dwunastym. I tutaj pierwszy to kostium oraz koszulka. Tu jest koszulka, a tutaj kostium, ale chyba tylko po jednym razie występują. Dobra, dalej latarnia i ryba. Tu latarnia i tutaj są dwie rybki.
Tęcza i shorty. Tu są shorty. Tutaj tęcza, tęcza i tutaj jest dwa razy tęcza. No i teraz gdzie? Tutaj parasolka jeszcze jest tu i tu. Rozgwiazda i ośmiornica. Lody i motyl. Tu są lody, tutaj nie ma. Tutaj motylek, lody. Teraz wiadro i pomarańcza. Wiadro i tu jest wiadro i pomarańcza. Tutaj nie ma i tu też już nie ma. Słońce i palma. Słońce tutaj jest palma i tu. I tutaj dwa razy. A tu jeszcze był kostium. No właśnie. No dobrze, dalej jest torba i kostka. Tutaj jest, tu. No to tyle. Liść i kotwica. Jest linia, liść daje linię i kotwica daje drugą linię. Super. Liść, kotwica, tu jest jeszcze liść, kotwica i tutaj liść. I ostatni symbol jest to wodolot.
który jest tutaj, ale nic nie zmienia. Chyba nic nie ominęłam, powinno być dwadzieścia złotych, czyli C. Tak jest. No dobra, to to chociaż Paradiso tutaj uratowało dwie dyszki i cztery złote z szybkiego pięćdziesiąt, także dwadzieścia cztery złote na czterdzieści mojego wkładu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!